Jak nie odkładać obowiązków na później? Przede wszystkim planuj i zapisuj. To z pewnością pomaga. Oprócz zapisywania i planowania staraj się to zrobić. Odhaczaj sobie rzeczy, które już masz za sobą. Im większą listę obowiązków zrobisz, tym więcej będziesz miał do wykreślenia, co też jest motywujące. Zastosuj technikę Pomodoro, czyli pracuj trzydzieści minut, po czym daj sobie nagrodę dziesięć minut przerwy. Ponownie przyłóż się do nauki czy do pracy przez trzydzieści minut i kolejne dziesięć minut przerwy dla ciebie. Duże zadania kole-, koniecznie rozkładaj na mniejsze. Łatwiej jest pokroić słonia na kawałki. Ustal też sobie nagrodę za wykonanie zadania lub też za niewykonanie. To znaczy, za to, że nauczę się czegoś i odpowiem na pytania, mogę zjeść ciastko. Ale jeżeli nadal tego nie potrafię, nie możesz zjeść ciastka. Poczekaj, aż się nauczysz. Jeśli coś zajmuje ci mniej niż minutę, zrób to od razu. Na przykład widzisz rozrzucone rzeczy na podłodze. Sprzątnięcie ich raczej zajmie ci mniej niż minutę, jeżeli to są dwie lub trzy rzeczy, więc zrób to od razu. Natomiast jeśli nagromadzą się, będziesz potrzebował więcej czasu. Dlatego nie odkładaj. Pracuj nad sobą. Następnym razem, gdy pomyślisz, zrobię to teraz, ale jakaś myśl zastąpi ci to zadanie, właśnie o sobie pomyśl. Pracuję nad sobą, chcę to zrobić teraz. Zadbaj też o siebie. Jeżeli będziesz wypoczęty, yy, po dużej dawce świeżego powietrza i najedzony, chętniej będziesz podejmował się obowiązków, a przede wszystkim nauki.